Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, kłaniam się.
Zejście z kursu Morawieckiego to koniec prawicy, najkrótsza droga do utraty władzy przez prawicę. Taki felieton pojawił się jakiś czas temu. To pana słowa. Dlaczego pan tak uważa?
Tak, rzeczywiście to jest moja teza sprzed tygodnia, w sumie <laughs> ale nadal aktualna oczywiście i trochę opisująca sytuację wewnątrz Zjednoczonej Prawicy. W największym skrócie uważam, że abdykacja Zjednoczonej Prawicy czy rządzącej formacji z najważniejszych tematów w Polsce to jest rzeczywiście oddanie władzy, no bo to jest oddanie władzy także symboliczne, to jest sprowadzenie polityki do rzeczy nieistotnych. Najistotniejszymi rzeczami jest dzisiaj walka z pandemią i wyciągnięcie Polski z zapaści gospodarczej, a nie spory symboliczne czy ideologiczne.
Te spory symboliczne i ideologiczne trwają przede wszystkim na ulicach i w mediach. Dziś też później, po godzinie 7:30, będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje we Francji. Francuzi przy rządach Macrona próbują wprowadzić ustawę, która będzie zabraniała rejestrowania policjantów, filmowania i pokazywania ich, no, nawet twarzy to trudno by było tutaj powiedzieć, ponieważ są zamaskowani, ale generalnie rejestracji, która by spowodowała jakąkolwiek ich identyfikację. Tymczasem w Polsce, na ulicach, jak wiemy, i w mediach pojawiają się nie tylko ich twarze, ale też dane personalne. Jakby pan skomentował, gdzie są granice wolności mediów? Czy ta wolność mediów jest zagrożona, czy odwrotnie? Czy wolność mediów zagraża bezpieczeństwu państwa?
No, mi generalnie rzecz biorąc idea wolności słowa jest bardzo bliska, natomiast ja w ogóle mam wątpliwość, czy my dzisiaj możemy mówić o samej wolności mediów, czy media w jakiś sposób się różnią od każdego nadawcy, tak, ze względu na bardzo rozszerzony ten obszar social mediów. Natomiast powiem tak, no, posłanka, jest jedna uniwersalna zasada dotycząca wolności. To jest taka zasada, gdzie to jest stara liberalna zasada, która mówi, że moja wolność kończy się tam, gdzie
Ograniczona jest twoja wolność.
moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się czubek twojego nosa, tak? Czy odwrotnie. No i To jest problem, tak? Posłanka wyszarpująca nagle legitymację w kierunku policjanta, czy reporterka, która pstryka fleszem policjantowi w oczy, no na pewno gdzieś na tym balansie, wokoło tego balansu krążą, bym powiedział. No więc to jest tak naprawdę zawsze trudne. No, sytuacje uliczne, demonstracje to są sytuacje, pamiętajmy, że u nas są w większości nielegalne demonstracje, są u nas sytuacje epidemiologiczne. To są sytuacje bardzo, bardzo trudne i tak naprawdę ta policja musi być elastyczna. Demonstranci celowo prowokują w Polsce policję, aczkolwiek ja się cieszę, że u nas tak naprawdę no, nie jest tak jak we Francji. We Francji zginęło ponad 20 osób w sumie w walkach z policją. Cieszę się, że w Polsce tak nie ma. We Francji policja nachodziła osoby w domach, które wywieszały jakieś tam napisy na posesjach wrogie prezydentowi Macronowi. W Polsce tak nie ma. My możemy się zżymać, możemy mówić, że Francuzi działają w sposób bardziej radykalny, że w Polsce jest za duże przyzwolenie na to, ale jednak ja uważam, że to tak naprawdę ten taki, nazwijmy to, liberalizm policyjny Polski, ja się z niego cieszę. To znaczy to pokazuje i że znaczy generalnie rzecz biorąc, że tworzymy państwo do życia, a nie do tego, żeby dostać po łbie.
I to jest prawda, natomiast pojawił się jakiś czas temu temat repolonizacji mediów. Oboje od lat jesteśmy pracownikami i obserwatorami mediów. Co pan sądzi na temat tego pomysłu prawicy?
No, zaczynam mieć wrażenie, że projekt repolonizacji to jest trochę jak okręt widmo, tak? O którym wszyscy słyszeli, ale nikt go nie widział na oczy. Co więcej, tych projektów jest chyba kilka. One zaczęły być, no i stało się to, co zawsze jest zabójstwem na polskiej prawicy, czyli generalnie mówiąc, z tego co obserwuję, ten projekt stał się elementem gry wewnętrznej. Kilka środowisk politycznych ma swoje własne projekty i się zabijają nawzajem tym projektem, więc nie wierzę, że to nastąpi. Ja myślę, że generalnie rzecz biorąc, ten projekt na początku sprzedawano jako projekt dekoncentracyjny i projekt dekoncentracyjny ma sens. Taki, który spowoduje no, do jakiegoś stopnia uwolnienie w Polsce mediów spod, bym powiedział, władzy kilku spółek, tak, niemieckich w większości.
Rozbicie, no chociażby też regionalnie spowodowałby to, że te media nie byłyby skupione w rękach jednego podmiotu, czyli no w tym momencie spółki Passauer Neue Presse. Natomiast no, to jest bardzo trudne i ja widzę bardzo, bardzo dużą niekonsekwencję tak naprawdę we wdrażaniu tego projektu. Nie wiem, poza tym dochodzi jeszcze jedna sprawa. Dochodzi taka sprawa, że ja mam wrażenie, że politycy generalnie rzecz biorąc za mocno są trochę starej daty, jeżeli chodzi o media, za mocno skupiają się na tym, co jest w prasie i co jest w mediach elektronicznych, a w zbyt małym stopniu na internecie. W tym momencie klucz to są portale internetowe i media społecznościowe, a nie to, co powiedzą w TVN24, czy co napisze Rzeczpospolita, czy jakiś tam inny Axel Springer. No. Natomiast politycy są bardzo mocno skupieni na mediach tradycyjnych. To jest kwestia czasu, w którym się urodzili i w którym wychowali.
Natomiast to, co wzbudza jakieś niewielkie komentarze i to mnie bardzo zaskakuje i o to chciałabym bardzo pana zapytać, co pan sądzi na temat zmiany języka debaty publicznej, słowa, których ja nie mogę zacytować na antenie, czyli hasła strajku kobiet na W i to, że już też dziennikarze sięgnęli po ten język, zarówno na Twitterze, jak i wspomnianej z przestrzeni social mediów przez pana, to jest coś, co zmienia sposób debaty publicznej w Polsce.
No bo tak.
Jakby pan to skomentował?
I to jest dramat. To jest moim zdaniem najgorsza rzecz, która się wydarzyła. I to, że słowo na W, słowo na J i tak dalej, wszystkie brzydkie słowa stały się elementem polityki, że właściwie w taki delikatny, można powiedzieć, nie, może nie używając tych słów, ale że wsparł ten język Donald Tusk chociażby, to jest rzecz, i że liderzy Platformy Obywatelskiej, ludzie, którzy rządzili Polską, jednak no, politycy poważni w sensie swoich funkcji promują ten język. Już nie mówię o pani Lempart, która po prostu klnie jak szewc. To jest fatalne. No, zdjęcia z tych demonstracji, gdzie małe dziewczynki trzymają, czy małe dzieci trzymają wulgarne hasła, są dla mnie szokujące. Ja to powiem szczerze, że mówię to jako osoba prywatnie dość mocno klnąca.
Używając łaciny podwórkowej.
Zresztą ja w ogóle postanowiłem zaprzestać i walczyć z tym nawykiem, staram się kląć mniej, nawet w prywatnych sytuacjach ze względu na to, co zobaczyłem, bo jest to, no to jest dramatyczne. To jest, znaczy ja powiem tak, jeżeli chodzi o debatę publiczną, to po prostu sprowadzono ją do poziomu rynsztoka, to jest syf i to będzie bardzo szkodliwe.
Znaczy, i z drugiej strony to pokazuje, druga refleksja to jest taka, że to pokazuje tak naprawdę, jaki poziom stanowią sobą ci ludzie, którzy aspirują jednak do posiadania władzy w Polsce i być może ją kiedyś będą mieli. To jest straszna perspektywa, szczególnie uwzględniając nieudolność PiS-u w wielu obszarach i wewnętrzne skonfliktowanie, to istnieje dość duże prawdopodobieństwo, że ludzie, których hasłem jest hasło na W, za kilka lat będą rządzić Polską. To jest straszna perspektywa. No i trzecia rzecz to jest jeszcze taki aspekt, że te słowa się trochę dezawuują. To jest takie traktowanie języka jako czegoś nieistotnego. To jest bardzo postmodernistyczne i bardzo niebezpieczne, bo to jest na zasadzie takiej, że można powiedzieć wszystko, można powiedzieć, jeżeli się można powiedzieć wszystko, można powiedzieć dowolnym językiem, to ten język traci na znaczeniu. To znaczy, że wtedy, kiedy trzeba użyć tego wulgaryzmu, to już nie ma słów, żeby ten wulgaryzm wyrazić. To jest trochę taka szersza, to jest trochę taka szersza sprawa, ale to jest bardzo istotna rzecz, która dotyczy trochę naszych czasów, tak? Że lewica odbiera znaczenia słowom i generalnie rzecz biorąc rzeczywistości postmodernistycznymi narracjami.
I to jest straszne. Natomiast kończąc już ostatnie pytanie. Jeśli nie Mateusz Morawiecki na czele rządu, to jakie głosy docierają do pana? Kto ewentualnie mógłby przejąć stery rządu?
No ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. To jakby to jest w ogóle spekulacja bardzo abstrakcyjna, bym powiedział teraz. To jak mówię, no ja jeszcze raz podtrzymuję to, że moim zdaniem rezygnacja z tej linii oznaczałaby absolutną klęskę Zjednoczonej Prawicy. Mateusz Morawiecki jest nie tylko, jest w tym momencie tak naprawdę operując w najtrudniejszym obszarze i tak najważniejszym i jedynym istotnym, i jednych z dwóch istotnych dzisiaj dla Polski. Czyli w walce po pierwsze z epidemią, po drugie w walce z kryzysem gospodarczym spowodowanym epidemią globalnym. Pomimo tego, że to on odpowiada za te dwa obszary, bardzo trudne, nie takie symboliczne jak pomstowanie na LGBT albo na sędziów, w tym momencie zachowuje największą popularność. Rezygnacja z tej linii oznacza świadome oddanie władzy i zakopanie się w bezpiecznym zamku z piasku opozycyjnej, partii opozycyjnej przed PiS.
To ja bardzo dziękuję za poranną rozmowę w poranku WNET. Wiktor Świetlik, dziennikarz prasowy i telewizyjny. Panie Wiktorze, wszystkiego dobrego, dobrego dnia. I dla pana utwór, i dla państwa utwór Get Lucky Daft Punk.
Dziękuję serdecznie.